Słuchajcie, no od tego miejsca wszystko się zaczyna, czyli mamy sektor,
Sektor numer jeden to jest najbardziej poważny sektor, bo tu jest strefa relaksu. I tutaj jedna z grup czeka na swoją kolej.
słuchajcie, czyli realizacja potrzeb fizycznych, ale tu już chyba maseczka nie obowiązuje, więc w tym momencie możemy w sektorze otwartym, jest to jedyny uwolniony jakby od tego posiadania maseczki sektor.
Nie, tu spokojnie. Jesteśmy na terenie otwartym. Tak, jesteśmy. Tak, tak.
Wszyscy pracownicy P P G mają na to pozwolenie, żeby nie być. Jak będziemy szli, opowiedz jeszcze króciutko.
Już opowiadam. Z sektoru pierwszego oczywiście grupa przechodzi do sektoru drugiego. Tam będzie, tam będzie, e, będą wykonywane zadania praktyczne.
Mhm. I to sobie tam opowiemy w sektorze.
Tak, to za chwilę, za chwilę no, tak, opowiem o sektorze drugim. Z drugiego do trzeciego e, odbędzie się prezentacja naszego urządzenia.
Czyli tam zobaczymy tego moonwalka.
Moonwalka i wszystkie urządzenia innowacyjne, które tak naprawdę idą cały czas w tym kierunku digitalizacji.
Mhm.
I ostatni sektor to jest sektor sali konferencyjnej, gdzie odbędą się testy finał, finałowe.
Rozumiem. Czyli tu strefa jest po prostu przygotowana, tu się dzieją te główne wydarzenia, gdzie była wcześniej informacja o zasadach, tak, które będą obowiązywały w czasie, kiedy będziemy podróżowali.
Tak.
Słuchajcie, puszczałem Wam już pewien materiał z tego miejsca. Tak to wygląda tutaj część osób już, która ma sukces, e, zakończyła. Dziękuję Ci bardzo, idziemy dalej.
Zapraszam do sektoru drugiego.
Tak, do drugiego. Dzięki.